Witam Was, kochani, serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o czterech akcesoriach, które możemy spotkać na siłowni, które najczęściej są używane. Żeby nie przedłużać, zaczynamy. Pierwszym akcesorium, które bardzo często jest spotykane na siłowni i zapewne większość z Was też zauważyła, jest to pas. Pas, który zakładamy oczywiście tuż nad naszymi biodrami, w talii. Po co ten pas, na co on jest, do czego służy, jakie są przeciwwskazania. Już szybciutko mówię, bo nie chcę się rozgadywać zupełnie bez potrzeby. Zatem, jaka jest zasada działania takiego pasa, który właśnie używamy podczas treningu siłowego? Zacznijmy od czegoś takiego, co nazywa się tłocznia brzuszna. Jest to mechanizm, moi drodzy, który poprzez ciśnienie wywierane od wewnątrz naszego brzucha, że tak powiem, naszej jamy brzusznej, powoduje, powoduje to, że nasz kręgosłup niczym rozpierany balonem jest dociskany do warstwy zewnętrznej, które stanowią właśnie napięte mięśnie, chociażby przykręgosłupowe, cały nasz core. Zatem im mamy większe ciśnienie śródbrzuszne, im większe napięcie mięśniowe, tym nasz ten kręgosłup jest bardziej ustabilizowany. I na tym właśnie opiera się zasada działania pasa. Poprzez to, że my tą zewnętrzną powłokę niejako ściskamy tym pasem, <laughs> ponieważ prawidłowe założenie pasa jest bardzo ważne. Zawsze robimy to na napiętym brzuchu, na wydechu, żeby dosyć mocno ten pas przylegał, że jak weźmiemy wdech, to już tutaj mamy to ciśnienie, już mięśnie są ściśnięte i tak właśnie założony pas będzie swoje funkcje spełniał. Zatem co nam to daje, że mamy większe ciśnienie śródbrzuszne, że ten kręgosłup jest ustabilizowany? Ano to, że chociażby podczas ćwiczeń możemy lepiej kontrolować właśnie ten ruch, możemy troszeczkę bardziej pewne grupy mięśniowe aktywować, niejako odrobinę je odciążając właśnie z tej funkcji stabilizacyjnej. I generalnie są takie dwa, dwie grupy ćwiczeń, podczas których pas bardzo fajnie się spełnia, sprawdza. I badania właśnie pokazują, że przy przysiadach i przy martwych ciągach aktywacja mięśni właśnie tutaj dwugłowych, czworogłowych jest większa niż bez użycia tego pasa. Nie we wszystkich przypadkach, o tym zaraz też powiem, ale generalnie te partie mięśniowe są bardziej aktywowane, zatem możemy troszkę większy ciężar dźwignąć. Co dalej? Taki pas zabezpiecza nas również przed ryzykiem kontuzji. Zmniejsza po prostu ryzyko kontuzji właśnie poprzez tą stabilizację kręgosłupa i, i to jest właśnie też taka druga główna zaleta takiego pasa. Ale jeżeli coś ma plusy, to zapewne ma też jakieś minusy. Oczywiście to, że pas nam tutaj lepiej stabilizuje, zapewnia lepszą stabilizację, powoduje to, że ta naturalna reakcja organizmu może być delikatnie osłabiona. Także jeżeli nosimy taki pas na ćwiczenia i przestaniemy go ćwiczyć, to nasze mięśnie stabilizacyjne, one mogą w odrobinę mniejszym stopniu zacząć reagować. Dlatego fajnie byłoby wykonywać jakieś ćwiczenia dodatkowe, wzmacniające właśnie na te partie nasze brzuszne, na nasz core, żeby właśnie zniwelować ten efekt po właśnie zdjęciu tego pasa. Ale tak jak już mówiłem, to są niewielkie różnice, także tak naprawdę jeżeli zakładamy pas tylko na jeden, dwa treningi w tygodniu, na jakieś tam pół godziny, gdzie robimy właśnie te siady plus ciągi, to spokojnie niczym nie musimy się przejmować. Warto też dodać, że pewne grupy mięśniowe <laughs> wcale lepiej w pasie nie pracują. Na przykład prostownik grzbietu, nasze mięśnie brzucha, mięśnie proste brzucha, mięśnie skośne brzucha wcale lepiej w pasie nie pracują. Także wszelkie ćwiczenia, które będą te mięśnie angażowane, angażowały, nie dadzą nam jakichś wielkich rezultatów. Co dalej, moi drodzy? Jakie są przeciwwskazania do noszenia pasa? Przede wszystkim pasa nie powinny nosić osoby, które mają problemy z sercem, które mają problemy z ciśnieniem, ponieważ no, właśnie to zwiększenie ciśnienia może powodować, że no, nasze naturalne tutaj choroby mogą z jakąś tam większą siłą się nam tutaj uzewnętrznić. Także jeżeli jesteśmy zdrowi, jeżeli nie mamy problemów z sercem, raczej tutaj innych, większych przeciwwskazań nie ma. Oczywiście również tutaj wszelkie problemy z kręgosłupem, typu jakieś dyskopatie, czy, czy wypadnięcia właśnie tych krążków. Raczej tutaj tego, ten, tego pasa też nie powinniśmy nosić, ale to też jest związane z ciężarem, bo pamiętajcie, że pas, on nam nic nie da. Kiedy my robimy na przykład siady z pięćdziesięcioprocentowym czy siedemdziesięcioprocentowym naszym ciężarem maksymalnym, który jesteśmy w stanie tutaj wziąć na przysiad. Pamiętajcie, że sens stosowania pasa jest wtedy, kiedy my naprawdę robimy ciężkie siady, kiedy bierzemy osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ciężaru maksymalnego, robimy jedno, dwa powtórzenia i wtedy ten pas bardzo fajnie tą swoją rolę spełni. W związku z tym osoby początkujące też takiego pasa nie powinny nosić, ponieważ nie dźwigają jeszcze takich ciężarów, żeby ten pas w jakikolwiek sposób miał wpływ właśnie na wykonywanie ćwiczenia, a co więcej, może on pogorszyć nieco technikę. Dlatego stosujmy ten pas, kiedy już nasza technika jest dobrze wyrobiona, kiedy my dobrze wykonujemy ćwiczenia i mamy już jakiś staż na siłowni, kiedy bierzemy ciężary na przykład przekraczające sto procent ciężaru masy naszego ciała, kiedy to już są naprawdę solidne ciężary, wtedy ten pas dopiero ubierajmy. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o, o pas. Oczywiście nie chcę się tu zagłębiać w jakieś tam mega szczegóły, że ten mięsień pracuje o pięć procent lepiej, tamten o, o, o dziesięć procent gorzej, bo nie o to tu chodzi. Jeżeli y, ktoś już ten pas stosuje, jeżeli chcesz stosować ten pas, to polecam zagłębić się w temat, postudiować troszeczkę, bo naprawdę materiałów odnośnie pasów jest bardzo dużo. Ale chciałem tylko tak właśnie z grubsza przedstawić temat e, też, żeby właśnie zawczasu gdzieś usłyszymy, zawczasu nie lecieć do sklepu po ten pas, bo fajnie go nosić, bo on mi jakieś tam duże korzyści da. Drugim akcesorium, które też e, często spotykamy na siłowni i z którego ja sam oczywiście korzystam niejednokrotnie, są rękawiczki. Moi drodzy, po co rękawiczki? Tak, tak, tak. E, właśnie po ostatnim treningu, gdzie tych rękawiczek nie miałem, porobiły się odciski, skóra zaczyna schodzić i kolejny trening, gdzie musiałbym właśnie jakąś sztangę chwycić, mógłby być e, troszeczkę e, gorszy. Zatem pierwszą taką podstawową e, rolą, jaką spełniają rękawiczki na siłowni, jest funkcja ochronna. Chronią naszą skórę przed obtarciami. E, po drugie, moje dłonie mają taką cechę, że mm, mają, że tak powiem, zwiększoną potliwość. Także przy którymś tam powtórzeniu moje dłonie są już delikatnie wilgotne. W związku z tym rękawiczki pozwalają mi właśnie Rękawiczki chłoną ten pot, dzięki temu mój chwyt jest pewniejszy, ta sztanga mi się nie wyślizguje z dłoni. Oczywiście na każdy problem może być nie jedno rozwiązanie, ponieważ możemy stosować również magnezję, która właśnie nam tą skórę troszeczkę wysuszy i ten chwyt również będzie pewny, sztanga nam się nie będzie ślizgała w dłoniach. Także jeżeli nie chcemy stosować rękawiczek, można użyć magnezji, ale oczywiście od odcisków też tutaj się ona nas do końca nie uchroni. Poza tym pamiętajcie, jak wybieracie rękawiczki, mamy ich co najmniej dwa rodzaje. Ja tam nie mówię, że są jakieś piłkarskie, jakieś inne, ale bardzo często możemy pomylić rękawiczki rowerowe od rękawiczek, które stosuje się na siłowni. Przede wszystkim rękawiczki rowerowe będą miały tutaj zgrubienia właśnie, żeby opierać się o kierownicy. W tej części one będą miały taką troszeczkę grubszą gąbkę, natomiast rękawiczki na siłownię raczej są cienkie, właśnie po to, żeby ten chwyt w nich był pewny. Bo pamiętajcie, im mamy grubszą warstwę, bez rękawiczek możemy mocno ścisnąć pięści, mocno zacisnąć nasze dłonie na hantli czy na sztandze, a pamiętajmy, tu mamy mięśnie, które odpowiadają za chwyt. Natomiast jeżeli mamy jakąś grubszą warstwę materiału, nie jesteśmy w stanie tu chwycić porządnie, napiąć mięśni, żeby nasz chwyt był tak samo pewny jak właśnie bez rękawiczki. Dlatego grubsze rękawiczki mogą nam ten chwyt nieco osłabić, mimo że będzie on pewniejszy, ale może być troszeczkę e, słabszy. Także e, ja generalnie polecam rękawiczki. Jeżeli jesteście już przyzwyczajeni, że ich, z nich nie korzystacie, okej, jak najbardziej. Jeszcze jednym takim małym problemem stosowania rękawiczek może być to, że jeżeli jesteśmy przy, przyzwyczajeni do noszenia tych rękawiczek i ich zapomnimy, albo po prostu praliśmy, zostały gdzieś tam na wieszaku, na suszarce i tych rękawiczek nie będzie, nasz trening może nam tak subiektywnie, psychicznie być troszeczkę słabszy. Dlatego też warto mieć to na uwadze. I do, chciałbym jeszcze wspomnieć o dwóch takich bardzo rzadko stosowanych akcesoriach, niemniej jednak czasem się je stosuje. Pierwszym z nich są ochraniacze na piszczele. One są w formie takiej jakby skarpetki, które zaciągamy prawie że pod samo kolano. Po co? Słuchajcie, moi drodzy, prawidłowa technika martwego ciągu e, jest taka, że my tą sztangę prowadzimy bardzo blisko właśnie kolana i piszczeli. Jeżeli właśnie nasza technika jest bardzo dobra, często zdarza się to, że my tą sztangą zahaczymy gdzieś o piszczel. A jak wiecie, sztanga nie jest cała gładka. Ona ma też takie różne właśnie e, chropowate wypustki właśnie, żeby ten chwyt był pewniejszy. Jeżeli tym gdzieś zahaczymy o piszczel, można sobie gdzieś tam e, tą skórę zedrzeć. E, no, no, nie jest to może jakoś tam mega bolesne, ale na pewno nieprzyjemne. Dlatego jeżeli widzicie osoby na siłowni, które ćwiczą w takim właśnie ochraniaczu na piszczel, no to możecie mieć pewność, że technika takiej osoby będzie bardzo dobra, <clears throat> ponieważ jeżeli mamy słabszą technikę, to my tą sztangę będziemy prowadzić troszeczkę dalej od kolan, od tej, tej linii. No i tych piszczeli sobie nie będziemy tutaj, że tak powiem, uszkadzać. W związku z tym warto, warto tutaj ten aspekt wziąć pod uwagę. I ostatnim, czwartym akcesorium, które bym chciał opisać, są to takie haki treningowe do podciągania. To jest, moi drodzy, takie i fajne, i niefajne. Szczerze mówiąc, nie spotkałem się osobiście nigdy z czymś takim, żeby ktoś ćwiczył z takim hakiem. Jest to po prostu obejma tutaj poniżej nadgarstka i następnie mamy taki plastikowy hak, dzięki któremu nasz chwyt będzie, nie będzie wymagał użycia właśnie siły, ponieważ będzie tutaj takie, czy to takie mocne plastikowe, czy lekko wzmacniane jakimś metalem taki hak, dzięki któremu będziemy mogli zahaczyć się o drążek. I jeżeli mamy słaby chwyt w naszych pięściach, w naszych dłoniach, a silne mięśnie, no to fajnie nam właśnie pomoże, pomoże wykształcić tutaj tą siłę, bo często jest tak, i to też zauważyłem właśnie przy różnego rodzaju ćwiczeniach, możemy zrobić na przykład wiosłowanie sztangą, która waży, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt kilo, ale puszczają nam dłonie właśnie, te nadgarstki są słabe. W związku z tym takie haki mogą fajnie właśnie przy tym podciąganiu nam troszeczkę pomóc. Czy jest to potrzebne, czy nie jest to potrzebne, to już musicie ocenić sami, ponieważ też możemy tutaj stosować inne metody. Warto wtedy zastanowić się, skoro nie jestem w stanie się podciągnąć, bo mój chwyt jest słaby, to może lepiej nie stosować jakichś akcesoriów, które ten chwyt poprawią, a po prostu wzmocnić tutaj nasz nadgarstek.
To już zostawiam Wam pod rozwagę. I kochani moi drodzy, jeżeli ten filmik Wam się podobał, to ja tą regułkę już tutaj powiem i będę mówił za każdym razem. Zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, co sądzicie o tych akcesoriach, bo to pozwala mi się rozwijać, to pozwala zadziałać na algorytmy YouTube'a, cóż na to poradzić. Subskrypcja, dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, komentarz taktyczny i oczywiście co robimy? Czekamy na kolejne filmy, a w międzyczasie obserwujemy sobie, co tam wcześniej było wrzucane i oglądamy. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie.